Sportano to nowoczesny multibrand, który w jednym miejscu skupia najlepsze marki i topowe produkty z niemal wszystkich dyscyplin sportowych. W magazynie centralnym w Zielonej Górze firma zarządza 2 milionami egzemplarzy produktów, ponad 800 renomowanych marek. Brand dostarcza szeroką ofertę sprzętu dla miłośników aktywności fizycznej. Prowadzi sprzedaż w kanale e-commerce sportano.pl z wysyłką do wszystkich krajów Europy oraz w nowoczesnym salonie stacjonarnym na warszawskim Targówku, gdzie dostępne jest m.in. 55 stanowisk z tabletami do przeglądania oferty. Przy takim wolumenie towarów i różnych kanałach dotarcia do klienta pomocne są nowoczesne technologie. Istotnym wsparciem w tym zakresie jest dla Sportano system ERP Streamsoft Verto, który całościowo koordynuje zaplecze IT firmy. Moduł Streamsoft Verto POS odpowiada za sprawną i kompleksową obsługę sprzedaży stacjonarnej. W tym usługi Reserve and Collect, możliwość odbioru zamówienia złożonego online w sklepie stacjonarnym, co bezpośrednio wspiera prowadzony przez Sportano model sprzedaży omnichannel. Z kolei Streamsoft Verto WMS sprawdza się w zarządzaniu logistyką magazynową.
System Streamsoft Verto odgrywa kluczową rolę w funkcjonowaniu naszego centrum logistycznego. Sprawnie współpracuje z parkiem maszynowym, który obsługuje obecnie ponad 50 tysięcy sztuk lokacji i prawie 1 milion sztuk produktów. Moduł WMS sprawnie zarządza wydawaniem takiego wolumenu towaru do zamówień poprzez integrację z oprogramowaniem sterującym pracą robotów typu AGV z wykorzystaniem szyny ESB. Poza tym WMS Streamsoft Verto współpracuje bezpośrednio z automatyką magazynową, w tym systemem PTL czy sorterem spedycyjnym. Zapewnia to zoptymalizowaną kontrolę nad magazynem, od wejścia towaru, przez rozładunek i przyjęcie, po kompletację i wysyłkę towaru do klienta.
Pozostałe funkcjonalności systemu ERP Streamsoft Verto w nowoczesny sposób optymalizują szereg istotnych procesów. Moduł e-commerce umożliwia sprawne działania sprzedażowe na platformach handlowych. Wysyłkę wspomaga integracja z wieloma firmami kurierskimi, która pozwala z poziomu ERP Streamsoft Verto nadać paczkę do dowolnego kraju. Zwroty są procesowane z wykorzystaniem nowoczesnego modułu RMA Streamsoft Verto, co gwarantuje operatorom przystępną i intuicyjną pracę przy identyfikacji produktów.
Sportano korzysta poza tym z szyny danych ESB, dzięki której utrzymywana jest niezależność instalacji finansowej i logistycznej przy zachowaniu komunikacji pomiędzy nimi oraz systemami zewnętrznymi.
Inwestycja w Streamsoft Verto to była bardzo dobra decyzja. Ten system ERP sprawdza się jako kompleksowe i elastyczne rozwiązanie, które usprawnia zarządzanie całością kluczowych procesów w branży e-commerce i retail.
Sportano i Streamsoft. Skuteczni w handlu nowoczesnym.